Witamy w świecie, w którym wszystko jest z playbacku. Enrique jest z playbacku, Beyoncé jest z playbacku, Ireneusz Krosny jest z playbacku, Barack Obama nie jest z playbacku, on jest akurat z telepromptera, Donald Tusk jest z playbacku, Palikot jest z playbacku i papież jest z playbacku, a szczególnie program, który za chwilę wysłuchacie, o, ten to już jak najbardziej jest z playbacku. Zapraszam serdecznie.
Agent Tomasz.
Witam was, naćpana hołoto!
Nie ma pani ministry, więc jej nie witam.
Nawet opatrzność nam sprzyja.
Proszę się tak nie podniecać, napić się zimnej wody troszkę, ostudzić emocje.
To było naprawdę coś okropnego. Ja tylko powinnam Bogu dziękować, że nie jest to powielane i powtarzane we wszystkich wiadomościach, bo ludzie by stracili zaufanie do parlamentu.
Going forward.
Bez perspektywy członkostwa.
Here's the deal.
W strefie euro.
Dlatego wzywamy was do głosowania za wejściem Polski do Unii Europejskiej.
Ja myślę, że to jest przejęzyczenie i mówię teraz serio.
Nadużywa się dziś wielkich i groźnych słów. Hańba.
Władze rosyjskie po zamachu były autentycznie wstrząśnięte.
Zdrada.
Tego już nie da się ukryć, że najbliższe dni i tygodnie będą
zbrodnia.
Dramatyczne.
To jest hańba, która przyjdzie do historii Polski.
W tej sytuacji
Wolałbym się nie urodzić.
Now I give the floor to
Agent Tomasz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w podcaście, którego założeniem jest to, że nie mówimy o rzeczach, które zostały już wyprane i wykrochmalone w mediach głównego źródła. Moi kochani, tak jak tydzień temu życzyłem nam, minął bardzo ciekawy tydzień. Oczywiście o tych wszystkich ciekawostkach w prasie głównoźródlanej nie było za dużo. Były gdzieś te fakciki rozrzucone, w końcu ja też biorę swoje informacje, nie biorę ich z kosmosu, nie biorę ich z pierwszej ręki, tylko w zasadzie też ten program jest do pewnego stopnia przeglądem prasy z różnych krajów, różnych stron świata, wydawanej w różnych językach. W ubiegłym tygodniu próbowałem, wiecie co, próbowałem spojrzeć, co jest tak naprawdę tematem głównym, ponieważ z racji tego, że nie posiadam telewizora, bardzo wam polecam taką opcję, postanowiłem troszeczkę połazić po internecie i skorzystać z dóbr przygotowanych między innymi za pieniądze podatników, znaczy za pieniądze, no tak, bo w sumie jak ktoś opłaci podatek, to jest podatnik, ktoś, kto płaci haracz, <laughs> jak go nazwać? Chodzi o programy TVP między innymi. I tak zastanawiałem się, czy to ja popełniam jakieś wykroczenie, że ja generalnie jestem przeciwny abonamentowi, jestem w ogóle za prywatyzacją TVP, o czym pewnie wie każdy, kto przynajmniej jednej audycji z serii agentowej słuchał. I czy oglądając te programy na internecie, na stronach TVP za darmo, obejrzałem nawet jeden odcinek Klanu, przyznam wam się, nie oglądałem tego 10 lat, czy ja coś nie powinienem tego dotykać, nie powinienem oglądać tych wszystkich tam minęła aż 24 i tak dalej, nie? Tych programów, bo chciałem się dowiedzieć, co jest tak naprawdę mainstreamem w Polsce.
Tak mówimy w tej audycji dużo o rzeczach, które się nie pojawiły, ale w którymś momencie trzeba zajrzeć do tego okienka, przynajmniej przeczytać nagłówki i dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi. Przyznam, że to był bardzo ciekawy moment. Wczoraj parę godzin spędziłem na oglądaniu już, no nie na żywo, wiadomo, bo tam nie ma telewizji na żywo, przynajmniej ja nie oglądam na żywo. Oglądałem parę archiwalnych wydań różnych programów gospodarczo-ekonomicznych, politycznych i tak dalej. I się nie dowiedziałem, co jest mainstreamowym tematem. Nie mówi się już o tym, że Stany Zjednoczone mają zbankrutować, ale też nie mówi się o tym, że mają 3 miesiące odroczenia tego sufitu zadłużenia, bo tak ostatnio parlamentarzyści w Stanach Zjednoczonych zadecydowali. Czyli przez 3 miesiące nie będzie paniki, nie będzie stawiania świata na, nie wiem, na szubienicy i tak dalej, i tak dalej, na szafocie ekonomicznym. Problem nam żaden nie grozi, ale też nie jest wytłumaczone, dlaczego nam ten problem nie grozi. Znaczy nam, nie wiem, czy nam grozi ten problem, ale generalnie jest super. Okazuje się, że marihuana wróciła jako temat, nie wiedzieć czemu, nagle konieczny do wyregulowania i związki partnerskie, o których było na każdym nagłówku przez cały czwartek i piątek pełno tego było. Czyli znowu jakby nikt nie skupia się na gospodarce, bo tam trzeba byłoby dużo ludziom tłumaczyć, znowu się będą związkowcy odzywać, to może lepiej to olać. No strajk na kolei, to chyba tylko tyle związkowców widziałem w telewizji ostatnio. Ucierpieliście na tym strajku kolejowym? Bo ja nie akurat, ja pracuję w domu, więc ja nie cierpię na kolei. Nie cierpię kolei, nie cierpię na kolei, nic z tych rzeczy. Tak sobie nawet się zastanawiałem, czy nie można by wprowadzić już odgórnego planu rozkładu tematów zastępczych na cały rok w przód, że na przykład na wiosnę rozmawiamy o niechcianych ciążach, czy coś takiego, czy nie, to niechciane ciąże, tak, bo niechciane ciąże wyskakują po letnich przygodach, prawda? W lecie młodzież kotłuje się w szałasach bez odpowiedniej świadomości seksualnej, prawda? Bez lekcji wychowania seksualnego i potem na wiosnę są niechciane ciąże, więc taki temat mógłby być fajny, nie? Jakbyśmy się już umówili na stałe, że w marzec, kwiecień, maj powiedzmy mamy niechciane ciąże i antykoncepcję. Żeby tylko nie gadać o gospodarce. Wrzuciła marihuana, to na zimę dobry temat, bo o paleniu to tak bardzo, bardzo zimowo, nie? Okazuje się, że marihuana jest winna temu, że ludzie popełniają samobójstwa. No. Okej, dobra. Kiedyś Metallica była winna temu, że Fade to Black kiedyś było winne temu, że ludzie popełniają samobójstwa. Dobra, ale nieważne. Przyznam szczerze, że nie polecam posiadania telewizora. W ogóle tam nic nie ma tak <laughs> naprawdę do oglądania. Wiem, że mówię straszny banał w tym momencie, no ale takie miałem wrażenie, mówię wam to z pierwszej ręki. Nie, bo ja muszę wiedzieć, co wiecie, muszę wiedzieć, co jest w mainstreamie, żeby się nie powtarzać, nie? Bo o to tak naprawdę chodzi. Ale wystarczy, że nie będę mówił o tematach zastępczych i będzie wspaniale. A czy tak w ogóle nawet nie wiem, czy jak... Bo nie doszukałem się tego. Jak był teraz ten temat marihuany zastępczy, jeden z wielu tematów zastępczych, co mówiono o tym, że w Stanach Zjednoczonych kolejne stany legalizują marihuanę, czy nie wspominano o tym? Bo chyba to...
Za mało mainstreamowy news, żeby zaistnieć w polskiej świadomości. Dobra, nie będziemy gadać o mainstreamie. Tydzień pełen rzeczy śmieszno-strasznych za nami. Mamy tu fajny zestawik newsików z zeszłego tygodnia. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić przez następną godzinę. Zapraszam w takim razie do podsumowania mijającego tygodnia 10 newsikami, które nie pokazały się w głównym źródle.
Jak Państwo widzą, słyszą, widzieli, słyszeli, tu nie ma żadnej agendy.
Numer 10. Wiadomość, która wpadła na mój monitor przed chwileczką, moi drodzy, Wielka Brytania. Straszne zmiany klimatu szykują się w Wielkiej Brytanii między piątkiem a wtorkiem. Od piątku do wtorku, czyli ten mniej więcej weekend i parę następnych dni, jak umiecie dobrze liczyć, albo macie kalendarz przed sobą, od minus 15 stopni, nie, od minus 13 stopni Celsjusza do plus 13 stopni Celsjusza. Takie mają być wahania temperatury i grozi im odwilż. Grozi wielkim Brytyjczykom odwilż. Na razie są tam tony śniegu, leżą na każdym rogu. Ponoć ten śnieg może w którymś momencie zamarznąć, a potem stopnieć, a potem znowu zamarznąć, a potem stopnieć. I agencja środowiskowa, jak najbardziej ciało rządowe, wystosowało do obywateli odezwę, w której to odezwie niejaki pan Roy Stokes, który jest rzecznikiem tej właśnie agencji środowiskowej, zaapelował do wszystkich Brytyjczyków, żeby zaczęli w jednym takim złączonym geście lepić bałwany. Koniec informacji. Nie, dobra, to nie jest koniec informacji. Dlaczego on zaproponował, żeby lepić bałwany? Ponieważ zorientował się, że jak ludzie odśnieżają chodnik przed garażem i wrzucają takie wielkie kupy śniegu, to ta część śniegu, która zostaje na jezdni, bardzo szybko topnieje i ona przyczynia się do powodzi, które potem następują, kiedy jest ta odwilż, prawda? Kiedy temperatura wchodzi powyżej zera. A te wszystkie wielkie kupy śniegu stoją tam, gdzie były. I pan Roy Stokes wpadł na pomysł, że teraz wszyscy Brytyjczycy, i tak mówi, idealnie byłoby, gdyby wszyscy, każdy Brytyjczyk, któremu ojczyzna na sercu jest miła, powinien wyjść w tym momencie z domu i kolektywnie zbudować bałwana. Ciekawe, czy będzie wypisywał pan Roy Stokes zwolnienia z pracy też różnym Brytyjczykom. I ponoć wpadł na taki pomysł, kiedy jechał samochodem i obserwował rodzinę, która lepi bałwana, bo uświadomił sobie, że przecież bałwan o wiele o wiele wolniej się roztapia niż taki zwyczajny śnieg, który gdzieś tam leży pod drzewkiem na krawężniku. Problem jest bardziej skomplikowany oczywiście, bo w Wielkiej Brytanii zima zaskoczyła kanalizatorów. Znaczy wszystkie te studzienki, okazało się, większość studzienek jest zatkanych, nikt tego nie odsysa, nie robi jakichś tam okresowych badań i tak dalej, i tak dalej. Za co oczywiście pobierane są pieniądze od podatników. No umówmy się, no przecież studzienka musi być. To, że jest zatkana, to jest inna kwestia. No, tak więc nie uda się tych studzienek odetkać, <laughs> nie uda się postawić jakichś tam, nie wiem, tam przeszkód dla tej wody, nie da się tego w jakiś sposób skanalizować. Trzeba budować bałwany. Kiedyś Jan Pietrzak miał taki sketch, czy to Dobrowolski u Pietrzaka miał taki sketch, że to jest kolejny przykład na dowód na tezę, że bałwany powinny stać w cieniu. Oczywiście rozgorzało, bo to jest wypowiedź sprzed 2-3 dni mniej więcej Roya Stokesa, rozgorzała ogromna dyskusja, dostało mu się na internecie od idiotów gościa <laughs> wyzwali. Mowa nienawiści, moi drodzy, mowa nienawiści in full effect, w totalnej pełni rozkręcona. Dostało się Royowi Stokesowi, tak więc Roy Stokes się schował i wystąpił inny już zaraz potem, następnego dnia, po tym całym wybuchu. No w Polsce to nie było odnotowane, no bo przecież wiadomo, że bałwany ratują przed powodzią, prawda? <laughs> I spowalniają zmiany klimatu. To jest wszystko jasne, oczywiste. Anglicy tego nie zrozumieli, obrazili się, nikt im nie będzie, oni są narodem kolonizatorów, oni nie będą lepić bałwanów. Tak więc inny rzecznik wystąpił i powiedział, że tak naprawdę już nie mam, przyznam szczerze, w Daily Mail znalazłem tą informację. Nie ma nazwiska kolejnego rzecznika. Może ten kolejny rzecznik bał się tego, że wszyscy zapamiętają też jego nazwisko łącznie z Rayem Stokesem, ale już ten kolejny rzecznik Agencji Środowiskowej wystąpił i powiedział, że pan Stokes żartował. I że to był tylko taki żart. I ta cała historia, którą opowiadał, że był zainspirowany, jak widział, dzieci bawią się w bałwany i one potem wolniej spływa z nich ten śnieg i tak dalej, i tak dalej. To był wszystko żart i najlepszą rzecz, jaką Wielkobrytyjczyk może zrobić, to oczywiście dla zabawy może bawić się w bałwany, iglo, zrobić wszystko, co mu się żywnie podoba, nie ma problemu. Tu rząd go nie będzie regulował jeszcze w tym roku. <laughs> Natomiast najlepszą rzecz, jaką może zrobić, to musi wejść na stronę Agencji Środowiskowej i zapisać się na newslettera, na prywatne porady dotyczące zagrożeń powodziowych. To jest najlepsza rzecz, jaką <laughs> możesz zrobić dla Wielkiej Brytanii. Ja wiem, że kilku słuchaczy tego podcastu też w Wielkiej Brytanii przebywa. Moi drodzy, nie dajcie zrobić z siebie bałwana. Lepcie bałwany, bo to jest fajna zabawa. Dawno nie lepiłem bałwana, przyznam szczerze. Bardzo dawno, chyba z 10 lat. Z chęcią bym ulepił jakiegoś bałwana. Tak mi Mr. Stokes w tym momencie, Roy Stokes, jakoś tak ochoty nabrałem dzięki niemu. Na wszelki wypadek zapiszę się oczywiście na brytyjskiego newslettera ostrzegającego przed powodziami. A co mi szkodzi?
Nie ukradłbyś samochodu. Nie ukradłbyś samolotu. Nie ukradłbyś słonia z zoo. Słuchanie Agent Tomasza bez polecania znajomym to kradzież. Po użyciu zapoznaj się z dowolną osobą w celu przekazania jej namiarów na podcast Agent Tomasz. Facebook Tomasz Agencki. Strona agentomasz.pl. Możliwe działania uboczne, zmian poglądów, utrata mocno lewicujących przyjaciół, pogłębione wahania w dniach wyborów, głód wiedzy, ataki śmiechu. Numer 9. Wydawało mi się, że informacja numer 9 nie będzie miała nic wspólnego z dziesiątką. Zastanawiałem się, w jaki sposób przejść między jedną a drugą, a tu okazuje się, że zmiany klimatu jednak łączą jedną wiadomość z drugą, mimo tego, że wiadomość numer 10 była o bałwanach, takich ze śniegu, a wiadomość numer 9 jest o bałwanach takich z Rady Miejskiej. <laughs> Nie, jaka jest różnica. Jedne topnieją z nich. <laughs> Im wystarczy jedna marchewka. Dobra. Dlaczego mówię o tym, dlaczego... Dobra, Nowy Jork generalnie. Nowy Jork, w Nowym Jorku mamy ciekawostkę, która w zasadzie kiedyś, o której kiedyś już wspominaliśmy w tej audycji, kiedy mówiłem o...